AD? Co wy robicie w Polsce? No dobra, jak szła ta formuła? Jestem Ewa Red Lipstick Monster i zapraszam Was do mojego ukochanego mieszkania. Centralnym miejscem jest kanapa, która jest modułowa. To znaczy, że każdy mały element jest odpinalny i przestawialny, więc jesteśmy gotowi na każdą ewentualność. Czy oglądania telewizji z wyłożonymi kopytami oczywiście. Proszę bardzo, w ten sposób. <laughs> Czy na kaweczkę. Cyk, o tak. Albo opcja na sztywno do pracy. Tak jest. Góra tego zabudowanego regału jest moja, bardzo roślinna i dekoracyjna, a dół to miejsce do robienia picia. Jest oddzielony od kuchni tak naprawdę i ten pomysł bardzo się u nas sprawdza, bo Wojtek jest geekiem, jeśli chodzi o kawę, no i ma swoje specjalne miejsce wydzielone w domu tylko dla niego. Kto kiedykolwiek szukał okrągłego, pięknego stołu, ten wie, że to nie jest wcale łatwe zadanie, ale udało się! Tak, nie dość, że mamy piękne bryły, bo ja uważam, że to jest dosłownie rzeźba tego domu. Mamy trzy trójkąty, pach, raz, dwa, trzy, nawet cztery tutaj z tą podwieszaną lampą. Tak miało być, tak? To nie jest chwilowe rozwiązanie, tak miało być. Słuchajcie, to jest stół, który jest wykończony naturalnym materiałem, ale jest osadzony na drewnie, więc nie jest chłodny w dotyku i to jest ogromny jego plus. Nie chcecie wiedzieć, ile pracowaliśmy nad tą kuchnią, żeby była tak perfekcyjnie symetryczna. Ale warto było. Dobra, pokażę Wam teraz mega hit. To, nie? Takie małe, ruchome, to jest taki nowoczesny okap. A tak naprawdę nie, bo to jest lampa, patrzcie, tak można... I jest wspaniała, bo ja widzę wszystko. Dobre światło tutaj jest, ja sobie mogę nagrywać, a to jest zlicowane i nawet mogę się położyć. Ta kuchnia nie tylko pięknie wygląda, ale jest też praktyczna, bo jestem osobą gotującą. W sumie chętnie bym Wam coś ugotowała, ale za dużo Was się zbierze i nie, i tyle, to za dużo roboty. Okej. Jest pięknie, schowane jest to, co ma być, ale jest też dużo schowków, bo zobaczcie tam w ogóle od dołu nawet, dół wyspy to są szuflady, które się otwierają. Nie będę Wam pokazywać, co jest w tych szufladach, bo jest tam syf, okej? No, bo wszystko, co jest schowane, to tam jest syf, a na wierzchu, tak jak widzicie, jest pięknie.
Światło. Nie ma górnego światła. Proszę popatrzeć, nie patrzcie teraz na sufit, bo tam będzie widać ekipę. Chowajcie się. <laughs> Dobra, schowali się, możecie patrzeć, dobra. Nie ma górnego światła. To nie jest przypadek. To nie jest przypadek, słuchajcie, bo my kochamy, żeby było mięciutko, ale też uwielbiamy kolory. Ja wiem, że to może dziwnie brzmieć, jak się patrzy na to mieszkanie, bo to jest jakby beżowo-szary po prostu koszmar dla kogoś, kto kocha kolory, ale wieczorem. Dobra, pokażę wam teraz, ale wieczorem to dopiero jest dowalone. I to jeszcze mam tak, przycisk jest przenośny. Naciskam tu, nie? I się dzieją takie rzeczy kolorowe. Tu, patrzcie tu pod kuchnia, kuchnia. I jest taka tęcza i ona tak... O Jezus. Tu mamy kolorki. Dobra, a teraz ten regał z kawą wam pokażę. Cyk, prawda? I każde z tych świateł można w aplikacji zmienić. Więc jak mi się znudzi, a mi się często nudzi, to sobie zmieniam. Tego pięknego mieszkania by nie było, gdyby nie to lustro. Ono jest designu Kopii. Jest specjalnie tutaj spasowane idealnie na wielkość tej ściany. Cudowne krągłości, światło, no po prostu marzenie. A ja te krągłości zobaczyłam w butiku Kopii. I po prostu stwierdziłam, że ja muszę pracować z tymi ludźmi. Dajcie mi tu ich, bo ja chcę mieć takie zaokrąglenia wszędzie. Więc też zaokrągliliśmy każdą ścianę, którą się dało w tym mieszkaniu. Zobaczcie, jeszcze jest podcięty sufit, żeby to jeszcze bardziej podkreślić. Czy wykonawca płakał? Mhm. Ale jest pięknie? Tak! Ta eseczka tutaj, która się tworzy z sufitem, jest moim ukochanym wygięciem. Ja wiem, że to bardzo dziwnie brzmi, ale takie rzeczy po prostu estetyczne sprawiają mi radość. Tak samo jak te kule dyskotekowe, które perfekcyjnie łapią zachodzące słońce, więc wiecie, cały salon jest po prostu rozstrzelony takim pięknym pomarańczowym światłem. No a tutaj jest sypialnia i idealnie zlicowane drzwi. Po co? Żeby to wygięcie podkreślić.
Aha, znowu oni. A co tym razem tutaj robicie?
Ja sobie czytam AD.
A ja leżę w moim ulubionym łóżku w sypialni Ewy i Wojtka, którzy są cudownymi inwestorami.
Dobrze, to po prostu takie jakie warunki mamy, to tak będziemy kontynuować. Łóżko, słuchajcie, jest totalnie custom. Jest rysowane z ręki, prawda?
Dokładnie, to był piękny szkic.
Miało być takie inspirowane trochę latami 70., trochę space age i miało być bardzo mięciutko. I wyszło przepięknie, naprawdę. Nie ma osoby, która nie weszła do mnie do domu i nie pytała o to łóżko i wszyscy są rozczarowani, że to trzeba od nowa robić i się tego nie da kupić.
Że tego po prostu nie ma w sklepach.
Nie ma.
Bo to jest specjalne łóżko dla Ewy i Wojtka.
Chodźmy do garderoby. To jest rewelacyjne rozwiązanie. Jedna połówka jest moja, druga mojego męża. Nie stoją żadne meble, to są po prostu mini pomieszczenia, gdzie każdy ma swój świat. Moje... Myślę, dobra, tak kawałek pokażę, bo jest syf. Okej, sorry, ale to lepiej nie będzie, lepiej nie będzie. Zapraszam Was do mojego męża, bo u niego jest jak w showroomie dosłownie. Patrzcie. Kolorami posegregowane książki. Nasze pamiątki, misiaki z różnych miast. Nie, no ma przepięknie. I to Lego? Lego? Boskie. Zaproszę Was jeszcze do mojej łazienki, gdzie głównym elementem jest ten cudowny, podwójny, rzeźbiony w kamieniu zlew. Kocham to, że jest dużo źródeł światła, no i też okno. No, nie ma osoby, która nie wymarzyłaby sobie naturalnego światła w łazience. A teraz Was już przeproszę, bo nie wiem, wezmę prysznic czy coś.